W sobotę, dwudziestego siódmego lipca w Kazimierzu Dolnym i Janowcu nad Wisłą rozpoczął się już osiemnaście Festiwal Filmu i Sztuki B N P Paribas Dwa Brzegi. Jak co roku na miejsce przyjechały gwiazdy, ale to Grażyna Torbicka jak zawsze była największym obiektem zainteresowania. Zwłaszcza że pojawiła się na nim bez męża i bez obrączki. Grażyna Torbicka i Adam Torbicki są razem od ponad czterdziestu lat, a ich historia miłości jest naprawdę wyjątkowa. Poznali się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, kiedy Grażyna, wtedy jako studentka, udała się na badania lekarskie potrzebne do zdobycia prawa jazdy. To właśnie wtedy spotkała Adama, młodego kardiologa, który przeprowadzał badania. Ich pierwsza randka odbyła się w kinie, gdzie obejrzeli film Manhattan. Wkrótce potem zaczęli się spotykać, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wzięli ślub. Od tego czasu są nierozłączni, wspierając się nawzajem i inspirując. Grażyna i Adam Torbiccy są przykładem, że prawdziwa miłość może przetrwać próbę czasu. Nawet jeśli nie noszą obrączki. Jak się okazuje, z jej noszenia Grażyna Torbicka zrezygnowała już lata temu, a wszystko zaczęło się przez męża. Przed laty w jednym z wywiadów opowiedziała żartobliwie, że skoro nie rozstali się po zgubieniu przez męża obrączki rok po ślubie, to nic nie będzie w stanie ich rozdzielić. Co więcej, dzięki temu, że nie noszą na palcach symbolu małżeństwa, to mogą czuć się jak kochankowie. Najwyraźniej to doskonały przepis na udany związek Grażyny Torbickiej i Adama Torbickiego. W tym roku festiwal Dwa Brzegi obchodzi osiemnastą edycję. Grażyna Torbicka podzieliła się swoimi refleksjami na temat festiwalu podczas rozmowy w Polskim Radiu Dwójka. Tak jak przez te osiemnaście lat staraliśmy się przyzwyczajać naszych widzów do dobrego kina, które czasem jest trochę bardziej wymagające, ale daje ogromną satysfakcję i pole do rozmów i dyskusji, wyznała. Dwa urokliwe miasteczka Kazimierz Dolny i Janowiec położone są na przeciwległych brzegach Wisły, stąd nazwa imprezy. To tutaj, każdego lata od dwa tysiące siódmego roku, festiwal Dwa Brzegi rozwija swoje filmowe żagle. W tym roku, od dwudziestego siódmego lipca do czwartego sierpnia, festiwal zachwyci kinomanów. Co jest w programie? piętnaście premier filmowych prosto z Cannes, nagradzane perełki z Berlinale i Wenecji oraz retrospektywy reżyserów takich jak Dorota Kędzierzawska, Jadwiga Jankowska, Cieślak i Joseph Losey. Festiwal Dwa Brzegi trwa od dwudziestego siódmego lipca do czwartego sierpnia. Zobacz też, Grażyna Torbicka opowiedziała o swoim małżeństwie z Adamem. Nie do wiary, jaki fakt ujawniła z przeszłości paparazzi udokumentowali spotkanie Torbickiej z tajemniczym mężczyzną. Tak się zachowała Grażyna Torbicka jak zawsze z klasą.
Tak zaprezentowała się na ściance Grażyna Torbicka. Pojawiła się na nim bez męża i bez obrączki. Grażyna Torbicka i Adam Torbicki. Grażyna i Adam Torbiccy są przykładem, że prawdziwa miłość może przetrwać próbę czasu. Nawet jeśli nie noszą obrączki. Grażyna Torbicka zrezygnowała już lata temu, a wszystko zaczęło się przez męża. Dzięki temu, że nie noszą na palcach symbolu małżeństwa, to mogą czuć się jak kochankowie. Związek Grażyny Torbickiej i Adama Torbickiego. Festiwal Dwa Brzegi. Jak jak przez te osiemnaście lat staraliśmy się przyzwyczajać naszych widzów do dobrego kina, które czasem jest trochę bardziej wymagające, ale daje ogromną satysfakcję i pole do rozmów i dyskusji. Jedenaście premier filmowych prosto z Cannes, nagradzane perełki z Berlinale i Wenecji oraz retrospektywy reżyserów takich jak Dorota Kędzierzawska, Jadwiga Jankowska, Cieślak i Joseph Losey. Festiwal Dwa Brzegi trwa od dwudziestego siódmego lipca do czwartego sierpnia. Zobacz też, Grażyna Torbicka opowiedziała o swoim małżeństwie z Adamem. Nie do wiary. Jaki fakt ujawniła z przeszłości. Paparazzi udokumentowali spotkanie Torbickiej z tajemniczym mężczyzną. Tak się zachowała Grażyna Torbicka, jak zawsze z klasą. Tak zaprezentowała się na ściance.